Dzisiaj będziemy budowali dom Ekipaki. Z wami jest ja, Cat, olesawos i Lisopski Ball.
Bazę Ekipaki. No i tutaj już zbudowaliśmy taką ścianę, bo nagrywamy ten film drugi raz, bo coś się zepsuło. Na początku mieliśmy mieć bazę tam, ale nie. Tak wygląda ta baza. I wejdziemy tam do środka. Oprowadzę was, więc czekajcie.
Dobra, ja to...
Tutaj jest drugi pokój, a tutaj jest taki jeden pokój.
System przeciw idioty.
Co?
System przeciw.
I tutaj mamy takie cegły. Tutaj jest ta ściana. W naszej bazie robimy dywan, bo...
Ja biorę materiały oczywiście, jak zawsze.
No, siano i tutaj ono będzie, w tym pokoju. I będą przynosić trawę, a ja będę ją tutaj rozkładał. Jak widać.
Ej, znalazłem dekorację!
A, dobra. Już tutaj trochę jest zbudowane. Tak wygląda nasza praca, widzowie. Już niedługo.
Teraz ty to będziesz rozkładał.
No ale i tak jeszcze potrzeba dużo. Jak widać.
No wiem.
Jeszcze taką, tak 3 razy to. Nie 50.
A to jest tylko 20%.
Więcej, tak jeszcze z tego, nie wiem, 70%. No nie to, nie kwiaty.
To nie jest takie łatwe.
Praca idzie nam tak, jak widać.
Trochę my nie mamy za dużego skilla.
No, w tym nie mamy za dużego skilla. <clears throat> Tutaj trochę pospadało, ale trudno. Dobra, to przynoście dalej.
Robimy wersalkę?
Już 40% tego jest zrobione, tylko jeszcze 60% tego i będzie zrobione. A nie, jednak jeszcze zostało nam 70% chyba. Mamy jeszcze już prawie skończone, jeszcze zostało tutaj, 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 no i tutaj. Więc no, naszej bazy.
Kogoś podbić bazę.
Nie wiem, bo tutaj nikt nie ma chyba bazy. Nasza baza już jest zabezpieczona, więc widzowie, teraz będziemy tutaj szukać patyków. On znalazł ogromny patyk.
Kurde, mnie to zaraz oko wali.
Więc... O kurde, bardzo duży.
Ej, dobra, pomóc chcesz?
Nie.
Chcesz pomocy?
Wow, wielki ten patyk, widzowie, naprawdę wielki. My tu kiedyś znaleźliśmy wielki patyk, ja go nagrałem, ale to było bardzo dawno.
A on ma milion filmów, więc szukanie tego po galerii by mu zajęło milion lat.
Kilka miesięcy temu.
Ja nie mam milion.
A, bo ty chyba usuwasz to.
Nie, nie usuwam. Ja mam, nie wiem, chyba 600?
A ja jeszcze
Teraz musimy nazwać...
Dumny, dumny mur Ekipaki.
Musimy nazwać teraz naszą bazę. Baza Ekipaki. To będzie najlepsza baza.
Nie, baza krzakowa, drzewowa Ekipaki.
Dobra. On dalej będzie szukać patyków. Masz coś tam?
Ej, w sumie chyba wszyscy się wynieśli z tych baz.
No tak, to prawda. Bo kiedyś tu było milion osób. Osobów, tak.
I tutaj każdy miał bazę, dosłownie.
Ej, deseczka na krzesło. A nie, to nie deska, to karton.
Ej, bo to jest taka dziura. Dziura, dziura, dziura.
Aha.
Tu może coś mieszkać.
Ej. Nie wiem.
Aha, to ja mieszka.
Taka dobrze schowana dziura.
Ej, czekaj, pokaż ją. Nagram ją.
Jedyny człowiek, który może tu mieszkać, to ty.
Ej, tu może lis mieszkać mały. Czekajcie.
Nie, że lis.
Widać tam coś, widzowie. Nie wiem, chyba jakiś kret.
Chyba się nigdy nie dowiemy, co tam mieszka.
Może jakaś mysz, nie wiem. Ktoś z nas musi zrobić test naszej nowej ławki.
To będę ja.
Dobra, to dawaj, siadaj.
Czekaj, bo do mnie ktoś dzwoni.
Gdzie on się zapiął? On jest chyba metr nad ziemią. Jak widzicie.
Nie no. Ej,
Dawaj szybciej.
No już nagrałem cię.
Ket, nie masz psychy się dalej wespnąć.
Nie, nie mam.
Dobra, widzowie.
Ej, to będzie taka wieża myśliwska. Jak będzie jakiś wróg nas atakował, to...
<laughs> Ja tam też się chyba raz wspiąłem, ale nie wiem. Dobra, to kto testuje naszą nową ławkę?
Tak.
Dawaj.
Dobra. Nie, nie, nie wytrzyma, nie wytrzyma.
O. No, kurde, widzowie.
To trzeba deskę.
No, dobra, widzowie, więc widzimy się w kolejnym odcinku i my się z wami żegnamy i pa!
Audio Jungle.